Zaczniemy od serii Pan Borsuk i Pani Lisica, wspaniałej opowieści dla maluchów. Ona została wydana w takim cyklu Mój pierwszy komiks pięć plus, czyli jeszcze dla przedszkolaków. Oczywiście prawdopodobnie to wy będziecie musieli czytać to swoim dzieciom, chyba że macie dzieciaki, które już składają literki. Pięknie to jest narysowane, wielki bestseller rynku europejskiego, w Polsce także świetnie przyjęta. To jest opowieść o rodzince patchworkowej, z której pan Borsuk i pani Lisica, którzy mają dzieci z poprzednich związków, no, postanawiają żyć razem i mamy tutaj różne perypetie w lesie, przygody dostosowane do wieku czytelnika oczywiście. Mamy pewną opowieść także o tych relacjach rodzinnych. To jest ciepłe, ładne, przyjemne, sympatyczne, dobre i budujące. Bardzo polecam. I tak jak powiedziałem, możecie to czytać dzieciom, ale wam również sprawi ta seria przyjemność.